Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Przygody z W O T. Dzisiaj powtórka na mapie Redshire na dosyć ciek-, dosyć ciekawym czołgu A M X pięćdziesiąt sto. Jest to Heavy ósmego tieru nacji francuskiej i od razu powiem, że jest to magazynkowiec, jak widzicie, mieści sześć pocisków, ale troszeczkę historii. Ja w pewnym momencie swojej przygody, e, z W O T, e, postanowiłem zrobić właśnie ten czołg i do niego dążę, dążyłem. Już go mam. Ta, powiem wszystkim, którzy będą chcieli robić, e, francuskie heaviki, że nie zrażajcie się początkowymi tierami. Do piątego tieru te czołgi są naprawdę słabe, żeby nie powiedzieć, że są dupne, ale są słabe. Już na szóstym tierze dostajemy A R L czterdzieści cztery. Jest to bardzo ciekawy czołg, a umiejętny czołgista naprawdę potrafi, e, wycisnąć z niego naprawdę świetne wyniki. Później jest A M X M cztery na siódmym tierze. No już troszeczkę gorzej, bo podo-, jest, ma takie same działo jak A R L. No, słabszy pancerz, podobna mobilność. I w końcu ósmy tier, magazynkowiec, y, A M X pięćdziesiąt sto. Tu już od razu na początku mamy magazynek, więc jest super. Magazynek, y, mieści sześć pocisków, średnie... Nie mam tutaj... Y, mody nie działają na powtórce, ale przeładowuję około dwóch sekund, może troszeczkę między pociskami. E, przeładowanie magazynku, e, załadowanie nowego magazynku trwa czterdzieści, ponad czterdzieści sześć, czterdzieści, około czterdziestu siedmiu sekund. Także w tym momencie jesteśmy bezbronni. Czołg jest mobilny, e, jest, e, naprawdę dosyć, e, szybkim heavikiem, także możemy, e, szybko się przemieszczać. Naprawdę potrafimy tutaj damage, e, ładny wykręcić, tak jak, e, zrobię to w tej bitwie. Skupmy się teraz na, e, samej rozgrywce. E, z dolnego kapa. Ja zawsze jadę tutaj właśnie w ten lasek. Te tutaj krzaki, te drzewa, mm, dają nam troszeczkę kamuflażu, a my możemy spotować inne czołgi lub też zadawać damage, jak w tym przypadku, e, jak inni spotują, tak? Widzicie, ładnie to wchodzi. Możemy, e, widzieć środek, możemy widzieć tutaj jedynkę, jeśli wróg się przedziera, tak jak w tym momencie. I ładnie ich tutaj paziować. Niestety <laughs> często lecą tu ziemniaki. Widzicie, jestem teraz bezbronny przez czterdzieści siedem sekund i po prostu muszę czekać. Tutaj jest, e, dosyć ciekawe właśnie miejsce, wracając do miejsca. Jesteśmy osłonięci górkami z każdej strony tak naprawdę. Jesteśmy jedynie wystawieni na ostrzał z E dziewięć, tak jak teraz mierzę, widzicie, widzimy nawet, e, tutaj wroga na E dziewięć, możemy go strzelać, ostrzeliwać. Niestety ja przeładowuję, a z reguły jest tak, że jak przy-, przeładowuję, to wtedy wróg pięknie wjeżdża na celownik, a kiedy już przeładuję, to już go tam nie ma, się chowa.
Ale widzicie, pięknie tutaj jest ostrzał i ładnie można tu spotować. Mamy I S A siedem, niestety pudło. Teraz M sto trzy był trafiony. I S cztery także trafiony. Widzicie, mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt dwa uszkodzenia. Działo na, jest to już działo najlepsze. sto milimetrów. Średnie uszkodzenia trzysta, penetracja dwieście trzydzieści dwa. Więc tutaj też nie mogę narzekać, mam dwanaście pocisków złotych. Tutaj ta penetracja jest troszeczkę większa o ponad trzydzieści, dokładnie trzydzieści jeden. Więc jeśli zachodzi taka potrzeba, no to można ładować za złoto i też bić. Nie jest to penetracja rzędu trzysta czy tam ponad trzysta, no ale to jest ósmy tier. Oczywiście pancerz jest papierowy i tu naprawdę trzeba się wystrzegać każdego strzału. Widzimy tutaj w dalszym ciągu na jedynce panowie stoją. Ja już zaraz przeładowuję, przeładuję i zaczyna się paziowanie. Niestety. Pierwszy strzał pudło, drugi strzał pudło. Naprawdę troszeczkę to denerwuje, tym bardziej, że czeka się czterdzieści, około czterdziestu siedmiu sekund, już teraz dokładnie nie pamiętam, na przeładowanie. A gdy strzela się i te pociski lecą gdzieś, to naprawdę staje się dosyć irytujące. Mamy tutaj T dwadzieścia osiem prototyp, wieżyczkę trzysta jeden, no i ktoś go już tutaj ściągnął. Zostały mi trzy strzały w magazynku. Zobaczcie, że byłem troszeczkę ostrzeliwany, jednak tego, tych strzałów jeszcze nie dostałem. Pudło znowu, nienawidzę strzelać przez krzaki. Te pociski lecą. Widzę, że <laughs> lecą w czołg, niestety nie wiem, gdzie dokładnie poleciały. To mnie naprawdę także irytuje. No i znowu niestety czekam czterdzieści siedem sekund na przeładowanie. Widzicie, warto poinformować swoich współtowarzyszy taką komendą pod F osiem. Przeładowuję. Przynajmniej sojusznicy wiedzą, że w tym momencie niestety pod względem bojowym, pod względem ostrzału jestem niestety nieprzydatny. Tu T trzydzieści cztery dziarsko wjechał przez środek, ja dalej przeładowuję. Już chwilę zostało, T pięćdziesiąt cztery tu wyjechał. Przeładowałem niestety ziemniak, często się to zdarza, ale tutaj już e, pięknie e, dwa, dwie pestki ładnie weszły i mogłem pomóc temu T trzydzieści cztery.
W międzyczasie T trzydzieści dwa padł na środku przeciwnika. Mamy na H jeden I S A trzeciego i właśnie tam, gdzie celuje T sześćdziesiąt dwa A, schowany za górką. Ten I S, widzicie, celuje do niego troszeczkę, wystawiony ma tył kadłuba, pudło. On chyba zobaczył ten mój strzał, więc troszeczkę się schował za ten wrak. No i tak naprawdę teraz jest typowa kamperka. Czekam, aż ktoś wyspotuje albo I S trzeci popełni błąd i po prostu wyjedzie za tego wraku, a ja będę mógł go ostrzelać. Zostały mi tylko dwa strzały, dwie pestki w magazynku. W międzyczasie dostał T sześćdziesiąt dwa przez A, niestety za zero. Został mi tylko jeden strzał. A wiadomo, z jedną pestką się nie jeździ, więc postanowiłem e, spróbować ustrzelić I S A trzeciego. No niestety e, nie udało się to. Ładnie się tam krył. Ale wyko- wykończył go T sto dziesięć E cztery. Zrobił za mnie robotę, więc ja mogłem już e, powoli posuwać się naprzód. Niestety <laughs> przeładowuję, a nie lubię jeździć, kiedy nie mogę się bronić, tak? Więc e, wiem, że jestem niewykryty. Po prostu zostaję sobie tutaj i lekko przeładowuję. Naprawdę jest to czołg, który jak gramy tym czołgiem, a czołg nie ma załadowanego magazynka, naprawdę jest irytujący, bo wiemy, że nasi sojusznicy walczą, a my po prostu jesteśmy pod względem właśnie ostrzału, pod względem bojowym nieprzydatni. Ale wszystko się zwraca właśnie w tym momencie, kiedy jest załadowany magazynek. Widzicie na minimapie na D trzy był T sześćdziesiąt dwa A. Teraz już zmienił swoją pozycję. Troszeczkę się tutaj bałem, niby jest dwanaście do ośmiu, jednak ten T sześćdziesiąt dwa A tutaj ładnie robił za typowego właśnie meda, zmieniał często pozycję, ostrzeliwał, zakradał się od tyłu. No i to mu wychodziło. Ja postanowiłem tutaj na niego wyjechać, już go ubić, żeby więcej nam tutaj nie przeszkadzał. I tak wyspotowany już zmieniał znowu pozycję. Oddałem strzał trzysta pięćdziesiąt jeden. Tutaj niestety gąski to przyjęły. Drugi <laughs> raz ściągnięta gąska. No i dobity T sześćdziesiąt dwa A. Tutaj troszeczkę zaspałem, dopiero po chwili naprawiłem gąskę i może to był mój błąd. Widzicie, jednym strzałem arta zadała mi aż tyle. sześćset sześćdziesiąt dwa.
I byłem tak naprawdę na hita, bo zostało mi osiemdziesiąt dwa H P. T trzydzieści cztery jeszcze full H P kama. Wystrzeliłem ostatnie pestki i zacząłem, zacząłem przeładowywać. Schowałem się tutaj za ten kamień i w sumie czekałem tak naprawdę, aż bohaterzy, którzy na początku kampili sobie na sześć siedem K, podjadą i dokończą bitwę i w świetle chwal, chwały tutaj wygrają całe starcie, kiedy my tutaj sobie po prostu staliśmy i nic nie robiliśmy. Oczywiście, gdyby ktoś nie zauważył, jest to lekki sarkazm, bo jeśli cofniecie w pewnym momencie ten odcinek, zobaczycie, że spora <laughs> część osób po prostu kampiła sobie na K sześć, K siedem, tam właśnie J sześć, J siedem i nic nie robiła. Dobrze, tutaj przyspieszę troszeczkę, bo tak naprawdę jest to już prawie koniec bitwy. Został obiekt i T trzydzieści cztery troszeczkę ten E siedemdziesiąt pięć bardzo wolno podjeżdżał, aż się dziwiłem, zamiast od razu wyjechać na artę, to pozwolił jej jeszcze tutaj się rozpastwić nad naszymi. No ale już został tutaj ostatni czołg zniszczony, arta też zniszczona i wygraliśmy całe starcie. Jak widzicie, teraz na screenach jest sporo damage'a, pięć tysięcy czterysta, fajna bitwa. Niestety, jak widzicie, super czołg, super czołg, trzeba nauczyć się nim grać, mi się bardzo podoba. No właśnie, tylko trzeba uważać na wszystkie strzały, ponieważ ma papierowy pancerz. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.